Chciałbym Państwa zaprosić do wspólnej zabawy z doktorem Albonanistą. Mam nadzieję, że ta i następne kasety z tej serii będą powodem orgazmu, śmiechu, co pozwoli zapomnieć o tym pierdolonym życiu. Jeżeli chociaż jedna osoba się ośmieje podczas słuchania tych piosenek, to uważam, że warto było nad tym pracować. Aha, bardzo proszę tych brzydkich słów nie powtarzać.
Doktor Albonista, chuj sadysta przedstawia! Dla tych, co mocne mają nerwy, jebanie kurwa bez przerwy! Bez wyciągania. Tak dalej być nie może! To hańba na honorze tysięcy polskich gejów, ze nie umieli dziejów swych zawrzeć w podręczniku albo wznieść na pomniku. U mnie dręczy ten dylemat, dlaczego dotąd nie ma pedalstwa w naszej szkole. Chuj w dupie na cokole! To dzieła, których braki dają się nam we znaki. Dlatego wszyscy geje utrwalić muszą dzieje w kulturze oraz sztuce. Czas szansę dać nauce. Niechaj pedalstwo sławi, jak chuj się z chujem bawi.
Dobry wieczór Państwu! Na dachu naszego burdelu wylądował właśnie helikopter, z którego wysiada doktor Albonista jebany sadysta z nową kasetą. Zapraszamy.